Doznania. Cykl sześćdziesiąty pierwszy. Ku gwiazdom.
Check backup engines, loader ready to fire, say goodbye to planet Earth. Rafał Szpineta is on board.
Tak więc przyszedł już czas na nowe odkrywanie, poznawanie, przeżywanie nowych przestworzy i granic. Wyruszamy pełni nadziei, dość zmotywowani, choć droga mroczna i ciemna. Ruszamy tak do punktów przemian, ruszamy, by poznać wszechświaty, kolonie i nowe cywilizacje. Zostawiając Układ Słoneczny, przemierzamy tak miliardy, miliardy lat świetlnych. Do ośrodka wiedzy z szybkością światła zmierzamy, by zdążyć jeszcze, zanim słońce zgaśnie, żegnając ziemię swym blaskiem. Wierzymy, że wszystko się zmieni, odnajdując spełnienie, bezpieczeństwo i nową nadzieję. Choć misji dopiero początek. Zmierzamy tak do celu niezwłocznie, by odnaleźć swoją wyrocznię.
The journey continues. Watch out.
Lecimy nieustannie w skupieniu, skoncentrowani nadajemy sens tej podróży i swoim marzeniom. Mijamy tak przestrzeń kosmiczną, stawiając kroki w nieznaną przyszłość. Po drodze napotykamy ciała niebieskie, kwazary, pulsary i karły białe, cuda kosmosu schowane. Więc szybciej, szybciej przyspieszmy jeszcze ku gwiazdom, w odległą przestrzeń. Dotknijmy więcej i dalej. Niech kurs nas prowadzi w nieznane. Tak, zaczyna się robić ciekawie. Widzimy oblicza tej zmiany. Potężne mgławice przed nami, osiągające niewyobrażalne rozmiary, pokazujące potęgę nad nami. O, już prawie, jak najdalej, przekroczmy wreszcie, co znamy. Wieloświat otworzył nam bramy, by dostrzec to, co schowane. Alfa Centauri otwiera ukryte wymiary. Układ gwiezdnych planet, być może zamieszkanych. A my wciąż dalej i dalej mkniemy przed siebie w nieznane, zostawiając wszystko w oddali, mając świadomość ryzyka i niebezpieczeństwa, które wciąż na nas czyha. Lecz wiemy i dobrze to znamy, bo po to wciąż przemierzamy, przekraczając granice nas samych, by odkryć nowe, nieśmiałe, niepojęte obszary. Szukamy, ciągle szukamy obcych cywilizacji wspaniałych.
I nigdy się nie poddamy, wierząc, że nie jesteśmy sami w tym całym wszechświecie nieokiełznanym, ograniczającym nasze pojęcie, izolującym nas od wymiarów przepięknych. I tak bez tchu wytchnienia lecimy ku gwiazdom spełnienia, poszukując zagadki istnienia, sensu życia w swych ukrytych celach, by nadać inny początek, odnajdując nowy dom za horyzontem.